Indicated that in the event of an invasion, Germany would be in a position to deal out heavy counter blows. The annual conference of British Labour
Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym, drugim odcinku z serii Blitzkrieg na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy prowadzić pierwszą poważną operację operacji Fall Weiss, czyli niemieckiego ataku na Polskę, ponieważ e, tak nazwano właśnie, taki był kodowy, taki był kryptonim tej operacji, czyli właśnie Fall Weiss. Polska, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Dzięki naszemu nagłemu natarciu ofensywa w Polsce rozwija się pomyślnie. Wróg próbuje jednak zyskać na czasie i stawia opór. W twoim sektorze Polacy koncentrują wojska, by utworzyć silne stanowiska obrony. Twoim zadaniem jest zdobycie skrzyżowania, wykorzystanie przewagi czołgów, zajęcie miasta na północy i zniszczenie wszystkich polskich oddziałów. Wywiad donosi, że most jest zaminowany, ale możesz spróbować zlikwidować strażników, wykorzystując spadochroniarzy komandosów i zapobiec eksplozji. Ułatwiłoby to twoje zadanie. Wyeliminuj wartowników snajperem, użyj spadochroniarza, by wyeliminować od wartowników przy moście. Nie pozwól swoim oddziałom podejść do mostu, dopóki jego strażnicy nie zostaną zlikwidowani. Wartownicy mogliby wysadzić most w powietrze i musieliby go naprawiać saperzy. Aby móc kontynuować natarcie, musisz przerzucić swoich żołnierzy na drugą stronę rzeki. W tym celu musisz zlikwidować straż mostu. Twoim zadaniem jest zabezpieczenie północnej osady. Należy zniszczyć znajdujące się w pobliżu wrogie stanowiska obrony. No i ta misja jest o tyle problematyczna, że do tego momentu jest łatwo. Tu jednak na rogu stoi działo P P A N C, którym obrońcy, czyli wojska polskie, mogą rozszarpać e, moje, moje czołgi, ponieważ właśnie czołgi niemieckie wcale nie były takie dobre na początku wojny. Tu natomiast stoją jeszcze dwa działa artyleryjskie gdzieś, gdzieś tutaj one stoją, z tego co pamiętam, albo tu, albo tu, trzeba będzie dokładnie sprawdzić, muszę sobie przypomnieć, które też z daleka mogą nas rozjechać. Do tego jeszcze wojsko polskie ma tutaj trzy całkiem dobre czołgi z dużym działem na, na, wie-, na ruchomej wieżyczce, które zniszczą moje lekkie czołgi. Dlatego będzie trzeba to zrobić nie blitzkriegowo, nie dziką szarżą.
Okej. Mamy tutaj naszego pana snajpera. Teraz potrzebujemy tak. Teraz potrzebujemy... O, tutaj. O, jeszcze tam są jakieś jednostki. Okej, dobra, spoko. Musimy teraz uważać. Teraz robimy tak. Ty będziesz oddziałem numer jeden, ty będziesz oddziałem numer dwa. Ciężarówko, chodź tutaj. I wpakujemy nasze jednostki niemieckie na ciężarówki i pojedziemy.
Ich bin hier. Bin dabei.
Oczywiście to nie było tak, że Niemcy tutaj mieli taką, wiecie, super przewagę i tak dalej, i tak dalej. I że wszystkie ich jednostki jeździły na samochodach. Oczywiście, że tak nie było.
Wie Sie wünschen.
Oczywiście, że tak nie było. To dzisiaj byłoby ciężko e, zrobić coś takiego.
Scharfschütze bereit. Und tschüss.
Dobrze.
Jawohl, ja.
Ale tutaj jest jeszcze działko, o którym ja pamiętam, bo za pierwszym razem ono wywołało u mnie taką traumę, jak grałem dawno temu w Blitzkriega, że ja je pamiętam do dzisiaj.
Wie Sie wünschen. Bin dabei. Bin dabei. Ich habe eine Kugel mit deinem Namen drauf.
A, chybił, chybił, bo tak, mechanika chybiania też jest zaimplementowana do Blitzkriega.
Mir kann keiner was.
Dobrze, świetnie. I teraz poproszę tutaj obserwacja tej, tego punktu.
Jetzt geht's los.
Bardzo dobrze. A my potrzebujemy drugiego snajpera, ponieważ e, tutaj gdzieś, pamiętam, tu gdzieś, tu chyba, albo a gdzieś tu w tym obszarze i gdzieś tu chyba na środku drogi też stoi jeszcze jedno, jeszcze też stoją działa. Dobrze. Musimy sprawdzić to, jak poleci tutaj nasz Junkers, będziemy przynajmniej widzieć, e, gdzie tutaj te jednostki się znajdują. O, tu mamy linię okopów, dobrze, tu jest czołg, dobrze. Tutaj mamy jedno działo, ok, i tu mamy dwa czołgi, dobra, rozumiem.
Ich bin über dem Zielgebiet. Fliege zurück.
Tutaj warto zauważyć, że są takie obiekty jak pola. Pola mają to do siebie, że jednostki e, pancerne, te, te cięższe jednostki pancerne, wolniej się poruszają po takim polu.
Was gibt's denn? Ich habe eine Kugel mit deinem Namen Drauf.
Więc... Panie snajper, panie snajper, halo, czołgaj się.
Wie Sie wünschen.
E, więc e, łatwo jest wykiwać na przykład e, czołg, puszczając go na pole, bo on potem nie może e, tak łatwo manewrować. Dobra, strzelamy.
Scharfschütze bereit. Ich justiere auf Windstärke vier und noch ein Leichensack.
Hmm.
So gut wie erledigt. Wie Sie wünschen.
Czy pan snajper coś nie widzi tutaj tych jednostek? To niedobrze.
Gib mir Deckung. Ich habe eine Kugel mit deinem Namen drauf.
Dobrze. Okej, mamy to.
Scharfschütze bereit.
Teraz, panie snajper, przeczołgaj się tutaj. Ten czołg mnie trochę niepokoi. Ale użyjemy sobie tamtej haubicy. My ją przejmiemy. Zniszczymy tutaj ten jeden czołg.
So gut wie erledigt. Gib mir Deckung.
Ten jeden czołg spróbujemy zniszczyć haubicą. Jak się uda, to będzie dobrze. A tamte dwa, z racji, że stoją na polu, to będą się wolniej przemieszczać.
Wie Sie wünschen.
W związku z tym je zniszczymy piechotą.
Scharfschütze bereit.
Bo piechota na polu, z tego co pamiętam, nie traciła mm, punktów ruchu.
Gib mir Deckung.
Stój. Zniszcz tutaj.
Genau im Visier. Mir kann keiner was.
Dobrze.
Jawohl, ja. Jawohl, ja.
I tu powinien być gdzieś drugi. O, tu jest.
Bin dabei.
Dobrze. Ta misja jest naprawdę trudna, powiem wam, jak na początek gry.
Wie Sie wünschen.
Uważam nawet, że jest ona trochę za trudna, jak y, dla kogoś, kto zaczyna grę.
Genau im Visier. Bin dabei. Mir kann keiner was.
Dobra. Chociaż tu jest kwestia tego, że, e, że to jest druga kampania tak naprawdę, e, bo, bo łatwiejsza jest, zdaje się, że łatwiejsza jest kampania aliancka,
Gib mir Deckung. Jetzt geht's los.
więc e, może to nie jest aż takie złe, że ta misja jest tak zaprojektowana, ale jest ona zdecydowanie trudna jak na pierwszą misję.
Jawohl, ja.
Taką poważną, no, w sensie nie jakąś taką misję, wiecie, szkoleniową, no, czy coś tego typu. Dobra, i tutaj bardzo bym się cieszył, gdyby on mi był w stanie zespotować
Es wird langsam langweilig. Bin dabei.
tą ulicę.
Bin dabei.
Dobra, mamy czołg. Jest tutaj.
Okej.
Ja. Gut.
Dobra, wsiadać.
Ihre Befehle?
Na ciężarówkę mieszczą się dwie albo trzy drużyny piechoty, z tego co pamiętam. I potem, kiedy mamy cięższe czołgi, to możemy też robić coś takiego, że e, piechota wsiada też na czołgi. Teraz sprawdźmy, dwie czy trzy się zmieszczą.
Ja. Kann ich nicht.
Dobra, dwie się zmieszczą.
Erwarte Ihre Befehle.
No dobra. Jedziemy. Agresywny ruch. Jedziemy, jedziemy. Szturmować pozycję. Tutaj jak widzicie, część jednostek ma taki daszek przy tej jedynce. To są jednostki podstawowe. Czyli to są takie jednostki, e, które sprawiają, że ja... E,
Ich muss mich
dobrze, ten czołg ciągle tam stoi w miejscu. Czyli to są jednostki, które przechodzą z misji na misję, a ja nie mogę e, ich... E, uż, e, a ich strata jest permadeathem. Więc e, to nie jest tak, że, że te jednostki nam się jakoś odradzają potem. Nie, nie, nie. W tej grze jak najbardziej istnieje permadeath. Dobrze, desantujemy tutaj jeszcze jednego snajpera.
Kann losgehen. Ihre Wie lauten die Befehle?
Dobra. Wstawaj, panie snajper.
Bin dabei. Jawohl, ja.
Bo tu pamiętam, że tu gdzieś też były jednostki polskie, tylko nie pamiętam, e, jakie to były jednostki.
Gib mir Deckung.
Wie lauten die Befehle?
Czołgi niech się na razie rozstawią tu.
L K W hier.
Wy, panowie, zapraszam was tutaj na brzeg.
Bereit.
Wy zająć to działo.
Ich protestiere.
Halo.
Kommandeur? Bereit.
Powiedziałem, zająć to działo. Wy tutaj, wy pójdziecie pieszo koło tej ciężarówki. Tu gdzieś mamy snajpera, którego zrzuciłem, dokładnie tak, więc panie snajper, czołgamy się.
Hier. Gib mir Deckung.
Dzięki temu masz lepszą obronę. Bo to ja pamiętam, że tu gdzieś też były działa, czołgi albo jakaś obrona polska tu była, pamiętam.
Gib mir Deckung. Jetzt geht's los.
Aha, dwa czołgi, dobra, okej.
Scharfschütze bereit.
Dobrze, zniszczymy je piechotą.
Ja. Mache ich. Hier es wohl aus. Mache ich.
Ale bardziej to jeszcze chciałbym zniszczyć tutaj ten czołg artylerią. Bo moment, kiedy ten czołg zostanie zniszczony...
Gut.
Dobra, ci poszli wziąć tą haubicę, niech idą. I my zaraz tą haubicą zaczniemy strzelać w tamten czołg, który spotuje nam tamten...
Artilleriebesatzung hier. In Ordnung.
Tamten snajper. Dobrze, obrócić mi tą artylerię. Ognia! Strzelać! Dobrze, zanim tutaj będą tłuc w, tą arty- w ten czołg... O, ładnie, ładnie. Dobrze!
In Ordnung.
Skoro tak, spróbujemy tą artylerią zniszczyć wszystkie te czołgi. Dobrze się tutaj umocni- umocnili na tym polu, muszę przyznać.
Alles klar.
Tak cały czas trafiamy wokół, ale spoko. Próbujemy zniszczyć e, oddziały polskie, tak żeby potem samymi czołgami przypuścić szturm na miasto.
Bereit. Befehl bestätigt. Bestätige.
Tu jest pasek H P, czyli to znaczy, że tutaj w tym budynku są wojska polskie. To jest coś, co mnie niepokoi.
Gut.
Czołgać się, panowie, czołgać się. Jak czołgi.
Kommandeur.
Od tego właśnie wzięła się też polska nazwa czołgu, e, czyli właśnie od czołgania się, bo on wyglądał, jakby się czołgał na tych gąsienicach.
Bestätige.
Po prostu jechał sobie wolno i się czołgał. Dlatego właśnie jest to czołg.
Mache ich.
Tutaj widzę, że dobrze się tam umocnili na tym polu, no naprawdę. Dobra.
Gut.
Pozbyliśmy się tutaj oddziału.
Mache ich.
Zaatakujmy zatem teraz tutaj.
Kommandeur.
No jak nic teraz dostał!
Bestätige. Bestätige.
No! I to mi się podoba. To teraz bierzemy kolejny czołg.
Artilleriebesatzung hier.
Kolejną, znaczy się...
In Ordnung.
Bereit.
Zaczęliście namierzać?
Meine Ta-
Atak!
Befehl bestätigt.
Atak!
Sanitäter! Befehl bestätigt.
Pulled into war to serve a vision that's supposed to last a thousand years. Part of a machine, unstoppable as merciless as tidal waves. Were they the victims of the time, or proud parts of larger goals? Propaganda of the Reich, masterful machine. Time and again, the battle rages on beyond the gates of misery. As casualties rise and millions die around them, did they see it all? Raised madmen on a leash, poor young men who lost their way, grand illusions of the Reich may seem real at times. What about the men executing orders? What about the men executing orders?
Ad victoriam ex machina non sibi sed patriae. Ad victoriam ex machina non sibi sed patriae. Pulled into war to serve a vision that just didn't last a thousand years. Part of a machine, though stoppable as merciless as tidal waves. Crazy madman on a leash, or young men who lost their ways. Grand illusions of the Reich may seem real at times. Panzers on a line, on the Wehrmacht's spine, lethal grand design. What about the men executing orders? Panzers on a line, on the Wehrmacht's spine, lethal grand design. What about the men?
Okej, jak widzimy, udało nam się zająć e, tą miejscowość, a tym samym cała misja też została e, ukończona. Gdzieś tu tylko jeszcze nasz pan snajper został, który to przesiedział sobie większość bitwy e, spokojnie pod drzewem, ale jakby nie patrzeć, też się przyłożył.
Hier. Scharfschütze bereit.
Krzyż za zasługi wojenne drugiej klasy jest przyznawany za bohaterstwo podczas walki z wrogiem. Okej, dowodzenie. Spoko. Sztuka wojenna. Fajnie, że obcięło mi jeden punkt za to, że e, skraszowała się gra i musiałem wczytać, ne? Ponownie. No spoko. To, o, tutaj tak, to zapomniałem, no. Ale tak jak mówiłem, poczucie obowiązku będzie zawsze sto procent. No i mamy cztery procent postępu do rangi major. Okej, dajcie. Okej, ukończyłem operację. Dobrze, ale tą operacją zajmiemy się Chociaż nie. Nie. Tą operację zrobimy jeszcze teraz. Kampania niemiecka. Operacja Fall Gelb. Inwazja na Francję. Maj tysiąc dziewięćset czterdziestego. Wykorzystując niezdecydowanie aliantów, Niemcy zajmują Polskę, Danię, Norwegię i przygotowują się do ataku na Francję. Niemieckie dowództwo rozlokowało niemal wszystkie swoje siły. Dysponuje stu trzydziestoma sześcioma dywizjami, trzy miliony trzysta tysięcy żołnierzy, siedmioma tysiącami trzystu siedemdziesięcioma ośmioma armatami, dwoma tysiącami pięćset osiemdziesięcioma czołgami i trzema tysiącami ośmiuset dwudziestoma czterema samolotami. Po drugiej stronie stoi sto czterdzieści siedem dywizji francuskich, brytyjskich, belgijskich i holenderskich. Łącznie trzy miliony osiemset siedemdziesiąt, trzy miliony siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy, czternaście tysięcy pięćset czterdzieści cztery yy, armaty, trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć czołgów i trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt jeden samolotów. Alianci planują wyczerpać przeciwnika długą bitwą, ponieważ dysponują ciężkimi fortyfikacjami obronnymi, a także kontrolują morze, co umożliwia dostarczenie zaopatrzenia. Niemcy uświadamiają sobie, że nie mają szans wygrać takiej wojny z licznym i dobrze zaopatrzonym przeciwnikiem i postanawiają zastosować taktykę Blitzkriegu, która znakomicie sprawdziła się podczas wcześniejszych kampanii. Zamierzają pokonać Francję, nim alianci zdążą wykorzystać cały potencjał swoich wojsk. Niemcy postanawiają skierować swoje główne siły uderzeniowe przez Ardeny, słabo bronione, gdyż alianci sądzą, iż ten teren jest zbyt trudny do sforsowania. Pozostałe siły niemieckie trzymają aliantów w szachu na granicy francusko-niemieckiej oraz przeprowadzają ofensywy w Belgii i Holandii. Alianci rozmieszczają połowę swoich sił wzdłuż silnie ufortyfikowanej linii Maginota. Drugą część wysyłają do Belgii w celu udaremnienia wszelkich ofensyw, które Niemcy mogliby tu przeprowadzić. Niemcy zaczynają ofensywę dziesiątego maja od nalotów na lotniska aliantów i zrzutów oddziałów desantowych. Na północy wojska alianckie wkraczają do Belgii, by powstrzymać Niemców na linii belgijskich fortec, ale Niemcy przedzierają się przez główny, przez nie przed, przed przybyciem sił sprzymierzonych. Główny trzon niemieckich sił uderzeniowych prze przez Ardeny i rozdziela północną i południową armię aliantów, przedzierając, yy, prze, przypierając jej północną część składającą się głównie z Brytyjczyków do morza. Dowództwo sił sprzymierzonych, pomimo posiadanej przewagi, jest zbyt zaskoczone, by zorganizować jakikolwiek udany kontratak. Holandia kapituluje zaledwie po czterech dniach, Belgia po osiemnastu. Brytyjczycy ewakuują się przez kanał La Manche, zostawiając za sobą uzbrojenie, amunicję i cały sprzęt zmechanizowany. Gdy Niemcy zbliżają się do Paryża, do wojny przyłączają się Włochy, które stają po stronie Niemiec. Francja kapituluje sześć tygodni po rozpoczęciu operacji Fall Gelb. Niemcy zaczynają uzyskiwać przewagę w wojnie. Dobrze, tu mamy nowe dostępne ulepszenia i ja bym bardzo chciał te działa Pepanc. Lekkie czołgi to jeszcze spoko. E, te czołgi są w ogóle B, to te, tych byśmy w ogóle nie chcieli. Ale te, te działa by mi się przydały. Te działa Pepanc się nam przydadzą.
Dobra, i tu mamy trzy misje. To są misje, e, które e, dosyć łatwo zrobić, ponieważ to są misje niehistoryczne, to są misje losowe, które zawsze jest łatwa, średnia i trudna i za każdą jest inna nagroda. Jak widzicie, za tą misję dostaniemy ciężkie działo e, sto pięć milimetrów, to jest ciężka artyleria, spoko, ale tu jest fajniejsza misja, bo za nią dostaniemy Panzera trójkę. Mhm. To jest dobra misja, ale to będziemy robić sobie dopiero w następnych odcinkach, gdzie też po zrobieniu tych misji prze-, przebijemy się potem tutaj w stronę Paryża, ponieważ tutaj pojawi nam się wtedy, y, misja historyczna i zajmiemy Francję. Mhm. Na razie jednak skupimy się na tych misjach tutaj. O tego działa samobieżnego nie chcę, tego Stuga. To na, na razie nie, na, na razie nie. Na razie chciałbym to. Bo Stug ma tą wadę, że on nie może e, się obracać, ale jest lepiej opancerzony, więc w sumie mógłby się nam też e, przydać do jakiejś misji, więc można by sobie zrobić dwa razy tą misję, bo te misje są powtarzalne. Potem zrobić tutaj to ciężkie działo. Te działa też by nam się przydały. Ale tym będziemy się zajmować dopiero w kolejnych odcinkach, ponieważ ten już jest wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie, a ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Blitzkriega, gdzie tak jak mówiłem, najpierw zrobimy sobie tą misję, bo będę chciał wam po prostu pokazać, jak one wyglądają. Potem może zrobimy tą misję, jeszcze się zastanowię. A potem zrobimy misje historyczne. Ale dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.